Powitać Państwa, uf, uf, z tej strony Piesełał, a to jak widzicie kolejny odcinek z gry Subnautica. Tak, w tle Aurora jak zawsze. Ostatnio bardzo często w Aurorze jesteśmy. A dzisiaj, moi drodzy, nie rozpoczynamy w bazie, a rozpoczynamy na kapsule, bo mamy pewien komunikat, ale to za chwilkę. Oczywiście chcę wam podziękować za to, że jesteście, za to, że dzięki wam ten kanał się rozwija i naprawdę można się dobrze, naprawdę czuję się tutaj cudownie dzięki wam. Naprawdę, dziękuję jeszcze raz. Oczywiście dzięki wam coraz bliżej jesteśmy do 400, do 500 subskrypcji, chciałem powiedzieć 400, do 500, 400 już było. Więc lecimy dalej. Oczywiście zapraszam do lajkowania, subskrybowania i żeby nie przedłużać, lecimy odsłuchać radyjka. Ale przedtem jeszcze chciałbym sobie, zamienić oddycharkę. To mi oddychareczka będzie bardziej potrzebna niż co inne. A tak to radyjko, zobaczmy co powie.
This is LifePod 7.
7. Współęże, struktura kapsuły w dobrym stanie, jednak fabrykator jest zepsuty.
Coordinates attached. Pod is structurally sound, but the fabricator's bust.
Prosimy o natychmiastową pomoc kapsuła numer 7, bez odbioru.
Requesting assistance. 7 out.
Signal coordinates corrupted.
Źródło transmisji zapisane w bazie danych.
Approximate transmission origin recorded to databank.
Źródło danych. Sygnał, lecz załączone wspólne uległy uszkodzeniu. Ostatnie dostępne dane wizualne zostały pobrane i podane z pokładowym fabrykatorem na głębokości 200 w niskiej aktywności ekologicznej. 1 na południe od sekcji rafowej Aurory. 7. To nie. Zobaczmy na ten, na zarządzanie. Kapsuła numer 7. 12. 13. O kurczę. Radiolatarnia. Dobra. Dobra. Załoga zgłasza problem. Niskie przybliżone źródło transmisji 1 km na południowy zachód od sekcji rufowej. Rufa. Dobra, rufa rufą, ale ja nie pamiętam jak to wyglądało rufa. Zaraz do was wrócę, jak się dowiem. Moi drodzy, oczywiście się nie obeszło bez tego, że ej, pieseł, wiesz co? Zapomnieliśmy ci powiedzieć, że jeszcze jedno powiadomienie teraz przyjdzie i powiadomienie przyszło właśnie przed chwilą, jak wypłynąłem. Więc odsłuchajmy.
This is LifePod 4. We've landed close to the Aurora. Flotation device is active, but we've got some big old fish in the water with us, and I don't know how long we're going to last.
Tą czwórkę chyba widzieliśmy w ostatnim odcinku, co nie?
We're close to the crash site, so bring radiation protection. 4 out.
Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to databank.
Byliśmy już. Byliśmy na...
Kapsuła numer 4. Tak, już byliśmy. Ale źródło transmisji numer 7. Będą takie skały. Dobra, 200 od to będzie koło ile? Kilometr na południowy. Wschód, zachód, północ, południe. N, S, E, W. Dobra, na tym ja się jeszcze znam. Dobra, moi drodzy, także więc płyniemy zobaczyć, co się tam wydarzyło.
2,000 years later.
Moi drodzy, nie wiem co to, ale coś znalazłem. To wygląda na bardzo, a to bardzo ładne wejście. Wow. Pierwszy raz takie coś widzę. Ale to pierwszy raz. Muszę wam przyznać, że wow, przepięknie to wygląda. Pięknie. Bardzo ładnie. Ołów. Ktoś chce z was ołów? O, srebro to wezmę, bo srebro akurat się przyda. Tutaj coś jest dalej nawet. Mapa. A to tutaj jest przejście jakieś. Ciekawe, bardzo ciekawe. Zobaczmy, tutaj jest. A taka kopuła. Dobra, moi drodzy. Tutaj pewnie jest możliwość wypłynięcia. Tak, jest możliwość wypłynięcia. Poszukam dalej naszej załogi zaginionej. Popatrzę, poszukam i zaraz się do was odezwę. Moi drodzy, kochani, niestety, ale no, nie znalazłem. Nie dałem rady znaleźć tej kapsuły. Na ten moment nim nie da się płynąć. Nie da się płynąć Seamothem tutaj. Seamoth jest zbyt delikatny, już 4 razy go naprawiałem podczas tego całego pływania. Nie da się, po prostu się nie da. Więc przepraszam, ale tej kapsuły na razie nie zbadamy. A poza tym moja postać potrzebuje wody powoli. Ale dobrze, moi drodzy, widzimy się za chwilę w bazie i omówię, co będziemy dalej robić w bazie i w ogóle jak będziemy się rozwijać. To planuję zrobić jeszcze dodatkowo. Także więc zaraz się widzimy. Ciao. Moi drodzy, znalazłem jakieś dziwne miejsce. Teraz otworzę właśnie cargo. Jakiś dziwny wrak znalazłem. Apteczka.
Seek fluid intake.
Wymagane uzupełnienie płynów. No nie wiedziałem, proszę pani. Cargo, Super Siglage, takie rzeczy podstawowe, ale zawsze z tego tytan jest jakiś, taka prawda. Niby zwykłe, niby zwykłe, ale... O! Zawsze się przydać mogą. Chciałbym dzisiaj też troszeczkę rzeczy porobić typu stanowiska, nie stanowiska. Coś tutaj mamy. Aha. Czyli to zostało naprawione bez w ogóle sensu jakiegokolwiek. Aha. Nieźle. Dobra, płynę dalej do bazy. Zobaczymy się za chwilę. Moi kochani, jak widzicie, jestem w bazie, co nieco rzeczy porobione. Jestem zadowolony, bo mam pełne bateryjki. Tworzę rzeczy bardzo potrzebne, czyli potrzebujemy iść do stacji ładowania, stacji, o, moduł zwiększenia po prostu operacyjny. Cyk, cyk, zasięg, zwiększamy. Super, zwiększymy nieco zasięg. I poszukam sobie wraki. Tak, wraki poszukamy i będziemy mieli więcej. Także więc ja w tym czasie zacznę zbierać rzeczy na możliwość nieco rozbudowy naszej bazy. Także więc zobaczymy się za pewien czas. Tak, żeby was tutaj nie zanudzać.
Many unbearable hours later.
Dobrze, moi drodzy, jestem przy pierwszym wraku, typowo przy bazie. Jak wiecie, latarnię sobie zeskanujemy, ze względu na to, że będziemy potrzebować jej do paru rzeczy. Ale tutaj coś jest. Fragment sterowni skanującej, no myślałem, że coś będzie fajniejszego. Typu coś od tego, jak to się nazywa? Cyklopa, bo bym chciał bardzo, bardzo cyklopa bym chciał. Tam mamy wraki jeszcze. Ten wrak mamy. Jakieś dwa wraki na dole mi się tam pokazują. Jestem bardzo ciekawy, co to. Także więc zaraz do was wrócę po tym, jak się do nich dostanę.
80,000 impressions later.
Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying.
Dobrze, moi drodzy, jestem, ale widzicie, że mamy przyjaciół tutaj niektórych. To nam będą chcieli przeszkodzić. Dobra, schował się kolega. Teraz ten nad nami pływa. Au. Od grzyba.
Wyjdę naprawię. Szybciutko. O kurczę, on dostaje tak po tym. Panie! Panie! Przestań, zostaw. Nie wolno. Zostawcie mnie. Dobra, trzeba się ewakuować trochę. Dalej. Troszeczkę się dalej trzeba wyewakuować. Już? Już im zostało? Już. Dobra. Podpłynę tam ręcznie, więc musimy się nieco... O kurczę, ile tych wraków nam odkryło. Wow. No, jak widać, one sobie tutaj grasują, te stworki, potworki. Nie lubią nas, zwłaszcza paru rzeczy. Czy coś tutaj mamy? Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Nie, nic tutaj nie mamy. A szkoda. A, czekaj. Reflektor. O, reflektory będą fajne. Dobra, mamy tutaj. Tamte już mamy ogarnięte, tego mamy. Dobra. Widzimy się przy następnych wrakach już za niedługo.
New blueprint acquired.
Moi drodzy, Stalker nam zabrał kamerę. Odejdź, o, zostaw. Przestaw. Kamerę nam zabierają, chamy. Za przeproszeniem mówiąc. Biorą nam kamerę i się z nimi bawią. A musimy je wtedy, kurczę, naprawiać. Niemiło z ich strony. Niemiło bardzo. A to jest kolejne wejście do tej miejsca. Dobra, tutaj mamy te zaspawane magiczne wrota, więc pora je odspawać. Cyk. Sprawdźmy, co się kryje w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. Rozetniemy i zobaczymy, co tam jest. Sam jestem ciekawy. Dobrze, że mam baterię chyba zapasową jeszcze. W razie co. Bo to różnie potrafi być. Dobra, otwieramy. A, tutaj my byliśmy gdzieś. A, stąd byliśmy. Chyba. Tak? Bo one się zamykają chyba automatycznie, te drzwi. Dobra, no dobra, rozpawam i zobaczymy, co tutaj się jeszcze kryje, bo gdzieś nie mogliśmy wejść. Wiem. Gdzieś było takie, że nie mogliśmy coś zrobić, bo były zaspawane drzwi, a nie mieliśmy jeszcze palnika, moi kochani. Zobaczymy.
Dzień dobry. No, oczywiście. Lekka butla o zwiększonej pojemności.
New blueprint acquired.
Fragment przenośnej konsoli pojazdów. Ładowarka baterii. Fragment przenośnej konsoli pojazdów. Fragment stanowiska modyfikacyjnego. Dobra. Super. Super. Tutaj jest te wejście, tutaj mamy to. Czy coś byłoby jeszcze zaspawane? No ale dobra. Zobaczmy sobie, co my tutaj dostaliśmy.
Welcome aboard, Captain.
Mamy dużo tytanu, to wiem na pewno. Tutaj nowości. Reflektor. Donica ścienna. Lekka butla o zwiększonej pojemności. Ultra lekka butla, która nie ogranicza ruchów. Wysokopojemnościowa butla O2. Wysokopojemnościowa butla O2. Aha. Okej, okej, fajnie, warto wiedzieć. Tutaj mam gdzieś obok kolejny wrak. Także więc do niego też podpłynę. Ale wrak. Ale wrak się liczy jako wrak? Wrak się liczy jako wrak. Musimy sprawdzić też. Czy coś tutaj jest, czy nie ma. Takie szybkie oględziny. Nie, nie ma. Dobra. Także płynę do trzeciego wraku i zaraz się widzimy przy trzecim wraku. Dobrze, moi drodzy. Reszta pozostałych wraków, jakie patrzyłem, to już zeksplorowaliśmy, więc ich nie warto pokazywać po prostu, bo już były.
Welcome aboard, Captain.
Po prostu były. I nie warto im was znowu nimi zanudzać. W sumie parę stopów tytanu potrzebować będziemy pewnie. Więc niech się robi. Czy mamy coś, co będzie mniej potrzebne? Tytan, cyk. Zrobię sobie nam rzeczy tutaj i będziemy mieli nieco. Sztabki tytanu są o tyle fajne, że kurczę, mniej miejsca zajmują też. I będziemy mieli już na przyszłość sztabki tytanu. Dobra, to. Teraz anulujemy sobie ten, bo tutaj mamy, to mamy, to mamy, te trzy. Te kamery mamy. Ale dobra, jeszcze zobaczę tutaj ewentualnie to, ale to już na kamerze, więc zaraz się widzimy z powrotem, jak ogarnę już rzeczy i przygotuję nieco do rozbudowy bazy.
Dobra, moi drodzy, zaczynam robić tak zwaną narzędzie nawigacyjne. Już nam tutaj pach, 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 pach. Cyk, elegancko. Francja, elegancja. Narzędzie nawigacyjne już posiadamy. Konstruktor baz, a za to sobie schowamy. Co by tutaj schować? Coś, co nam nie jest potrzebne. Wiadomo, że wszystko jest potrzebne. Na razie nam nie będzie to narzędzie potrzebne. Bardziej bym ubiegał się o to, aby dodać bazie nieco więcej segmentów. Czyli potrzebujemy się rozbudować po prostu. W skrócie trzeba się rozbudować. Pomieszczenie wielofunkcyjne, ale do tego potrzebujemy tytanu. A ja o tytanie zapomniałem, także więc trzeba szybciutko wrócić. Pych, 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 pych. Tytan, pach, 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 pach. Takie rozbudowa, żeby mieć możliwości na przyszłość. Ale może zamiast pomieszczenia wielofunkcyjnego bym dał w sumie Q zbóż. Dałbym jeszcze... A, jeszcze jednego segmentu nie mogę. Dopóki są, no tak. Sekcja TU, sekcja taka. A dlaczego ja nie mogę? Coś jest nie tak? No ale no było można. Dobra, zrobimy sobie pomieszczenie wielofunkcyjne. Z czego zrobimy sobie tutaj nieco rozgałęzienia. O.
It may be prudent to separate work and leisure spaces to maximize productivity.
Zostaw od miejsca odpoczynku w celu zwiększenia produktywności. Nie wiedziałem.
Treat this space as your home, but never forget that it is not.
Pomieszczenie wielofunkcyjne jeszcze jedno zbudujemy. Bo potrzebować będę tutaj jedno magazynowe. O, i tutaj mam jeszcze przejścia dwa. Ale nie chciałbym tych przejść. Nie, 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 nie. Przejścia nie chcę. Nie, nie, nie. Przejścia nie. Nope. Przejścia to nie. Tutaj sobie zakręt może zrobię. Taki. O. I chciałbym może szklane, ale szkło emaliowane trochę kosztuje nas też. Duże pomieszczenie ze szklarną kopułą, wow. Szkło emaliowane no pewnie nas będzie kosztować trochę. Ale dobra, zbuduję sobie tutaj przestrzeń magazynową. Pyk. Tu będzie przestrzeń magazynowa. Więc tamto przeniesiemy sobie tutaj i w ogóle. Tutaj będzie kraftowa i takie inne. Dobra, ale będzie potrzebować do tego wszystkiego więcej, ale to o wiele więcej energii. Otwórz szafkę. Bierzemy wszystko, co tutaj mamy. Nie wiem dlaczego nie wziąłem pod uwagę tego, że ja tutaj mam rzeczy jeszcze. Życie. Dajcie się wody napijemy.
Vital signs
Jedzenie ostatnie, cyk. Kwarc, przybory. No mamy mało miejsca. Dobra, ale to się zaraz załatwi więcej. Burzymy szafeczkę, żeby mieć przejście. Dobra, ładnie, fajnie. Wzmocnienie. Lit będę potrzebował na wzmocnionko, żeby dać. Ale przed wzmocnieniem będę chciał jeszcze szybę zrobić. Okno. O, żeby było ładne okno jedno. Aha, czyli okno mogę jedno na całe pomieszczenie. Tak. A, okno potrzebuje szkła. No tak, no ja wiem, że szkła potrzeba do okna. Szkło. Cyk. Szkło. I cyk. To wywalę, to wywalę. Dobra. Nie, szkło tylko jedno mogę dać. Dobra, dobra, wiem. Zaraz wzmocnienie zacznę robić. Przybory, złoto, życie metalem. Lit. Trzeba to zrobić wzmocnionko. Żebyśmy się nie zatopili. Już. Już. Tutaj jeszcze. Ale nabieramy wody szybciutko. Ej, ale szybciutko nabieramy wody. Gdzieś jeszcze? Tu. Nabieramy wody. No, szybko się zrobiło.
Hull integrity restored.
Poszycia. Uruchomiono systemy osuszania.
Draining systems initiated.
Dziękuję. Dobra. Wiem, że budowanie nie jest może dla was najciekawszą formą. Także więc umilę wam to i nieco będę przyspieszał budowanie.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Chcę wam pokazać tutaj, jak to wszyściutko już wygląda. Pewnie widzieliście, jak to wszystko tam wygląda i w ogóle, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, co tutaj wyszło nam. Jak widzicie, tutaj będzie bardzo fajny magazyn. Tutaj będziemy mieli po prostu magazyn. To będzie takie fajne oddzielenie, że szafa i tutaj będzie napisane, co jest z tym. Tutaj kolejne, tutaj kolejne, kolejne. 4, 2, 3, 4 też. Więc nic, tylko będę zbierał dzisiaj tytan i kwarc. Więc życzcie mi powodzenia. <laughs> Bo to będzie duża zabawa. Nóż żarowy sobie dam pod czwóreczkę. No i mamy też stanowisko do ulepszeń. Także więc moduł O, Simofa mamy. Simofa 2, sztabka prastali, szkło emaliowane, magnetyt. Ulepszona butla. Dobra, ulepszona butla, 4 metale, litu. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak od razu chcę sobie zrobić, żeby nie było problemów. Dobra, zdejmę sobie buteleczkę. I cyk. Robimy buteleczkę. O, teraz to fakt. Prawie 225 tlenu. No to jest coś niemożliwego. Bateryjkę wezmę, niech się schowa. Dobra, niech jeszcze pomyślę, co tutaj będzie nam potrzebne. No, będę potrzebował znajdywać te rzeczy i w ogóle byłbym wam wdzięczny, gdybyście napisali mi w komentarzach, jak znaleźć mam przepis na aerożel. Bo to by się bardzo, bardzo przydało. Byłbym wam bardzo wdzięczny. Także więc, jak to się mówi, moi drodzy, do usłyszenia w następnych odcinkach. Dziękuję wam za to, że jesteście. Dziękuję za to, że oglądacie ten kanał i odcinek. Jestem wam niezmiernie wdzięczny. No i co? Trzymajcie się, pożegnać was ufów. Pa, do następnego.